Myślisz o inwestowaniu w kruszce. Wiesz już, że masz wybór między sztabkami a monetami bulionowymi. Ale czym jest moneta bulionowa? To to samo, co moneta inwestycyjna, a więc wybita wyłącznie w celu inwestycyjnym. Nie posiada ona walorów kolekcjonerskich, a jej cena jest maksymalnie bliska cenie zawartego w niej metalu, najczęściej złota lub srebra. Aby moneta była monetą, musi być także prawnym środkiem płatniczym, mieć swój nominał oraz emitenta. Zaprzeczeniem tego jest najsłynniejsza moneta bulionowa na świecie, Krugerrand, która swojego nominału nie ma, a przynajmniej nie jest on wybity na monecie, bo Krugerrand to po prostu jeden Krugerrand. Co gdy moneta nie ma nominału? Jest wtedy okrągłą sztabką, czyli tak zwanym randem lub medalem. Czy można nazwać monetami bulionowymi złote monety obiegowe, które były używane w dawnych czasach? Nie do końca. Te monety poza wartością wynikającą z zawartości złota mają także wartość historyczną czy numizmatyczną.